Pederast. O.
100 lat,
100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje. Kręcę, sorry. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Czekaj. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
A kto?
I ja!
100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj nam.
100 lat, Bardzo się naśpiewają. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Życzenie.
Nie, nie mówić. Dzieciok niech żyje.
Brawo! Dajcie szampana.